Witam Państwa, Lech Pilarski. W magazynie dzisiaj będziemy poruszać się szybko. Ze względu na liczbę wątków, ze względu na liczbę postaci i ze względu na tematykę, bo tematem będzie lotnictwo. A dokładniej gwiaździsta eskadra, czyli siódma eskadra lotnictwa, przedwojennego lotnictwa z czasów wojny polsko-sowieckiej. Ta jednostka była specyficzna, a to dlatego, że służyli w niej głównie Amerykanie. Jak do tego doszło, gdzie walczyła owa jednostka i późniejszą historię opowie nam gość Jan Borowiec, reżyser filmu Tajemnice Gwiaździstej Eskadry. Witam pana.
Witam pana, witam państwa. No tak pan zaczął, że tych dużo wątków, to wszystko prawda, ale czy szybko nam się uda przez nie przejść, to się okaże dopiero.
Mamy limit czasowy, to nas jedynie ogranicza, w związku z tym, żeby wszystkie te wątki przynajmniej zaznaczyć, żeby nie były sztafażem, tłem, tylko były główne plany, musimy je krótko potraktować.
<laughs> Tak. Mhm. No to może zacznę od początku.
Tak.
Film Tajemnica Gwiaździstej Eskadry, film, którego jestem reżyserem i producentem, on powstał, ponieważ ja się kiedyś dowiedziałem o tym, że przed wojną został zrealizowany film Gwiaździsta Eskadra. To był najbardziej spektakularny, największy, najdroższy, najbardziej zaawansowany technologicznie film dwudziestolecia międzywojennego.
Taka trylogia z czasów PRL-u, jeśli chodzi o pieniądze, liczbę ludzi zatrudnionych przy powstawaniu i tak dalej.
No tak, dokładnie. Z jednej strony to tacy krzyżacy albo faraon, a z drugiej strony Top Gun, no bo to był film lotniczy opowiadający właśnie o wspomnianej przez pana siódmej eskadrze kościuszkowskiej.
Statystów.
I co ciekawe, z punktu widzenia filmowego, nie dość, że właśnie wojsko udostępniło poligony, żołnierzy, samoloty, to jeszcze po raz pierwszy w zasadzie w polskim kinie, to takich rzeczy nie było wcześniej, przymocowano kamery pod skrzydłami, kamery w kokpitach pokazujące twarze pilotów robiących beczki, czyli te wszystkie przeciążenia na twarzach było widać. No, zdjęcia lotnicze, tak? Sfilmowany samolot jeden z drugiego samolotu.
Taki pierwszy Top Gun?
No, pierwszy Top Gun. Wie pan, dzisiaj to dla nas nie jest takie novum, no, są zdjęcia z dronów, to w zasadzie każdy może sobie zrobić coś takiego, ale prawie 100 lat temu to była wielka sprawa.
Ten film powstał na przełomie lat 20. i 30. ubiegłego wieku. Twórcą był Leonard Buczkowski, scenarzystą Janusz Meissner, a opowiadał ten film
Tak jest. Jeszcze dodam jedną rzecz, że grali tam też celebryci ówczesnych czasów. Barbara Orwid, główna rola kobieca, Halny, no to jakby to było takie...
pierwsza liga aktorska.
Pierwsza, biorąc pod uwagę, że to było... Uwaga, ten film był jeszcze zrealizowany jako film niemy.
Ci aktorzy z dzisiejszego punktu widzenia może byliby trochę tacy dla nas archaiczni, ale wówczas takie robiło się filmy i oni byli popularni, dlatego ich wybrano.
Później dołożono ścieżkę dźwiękową. Premiera tego filmu odbyła się 10 kwietnia 1930 roku. Co się stało z filmem?
No,
Z tego opisu pana wynika, że to była taka trochę propagandowa produkcja. No i artystyczna też, no nie bójmy się tego słowa.
to znaczy, myślę, że nie tyle propagandowa, co po prostu to było kino wojenne patriotyczne. Proszę wziąć pod uwagę fakt, że film opowiadał o wojnie polsko-bolszewickiej, która miała miejsce raptem 10 lat wcześniej. No także to była taka perspektywa czasowa dla ówczesnych widzów. No wszystko jest w zasadzie, każdy to trochę pamięta.
Bohaterowie żyli.
No i oczywiście no taki temat, bo co ważne, ta siódma eskadra kościuszkowska była zasilona siłami amerykańskich pilotów, więc tak.
No właśnie, jak doszło do tego, że ta siódma eskadra powstała? Jak doszło do tego, że Amerykanie przywdziali polskie mundury, no i strzelali do Sowietów?
No to jest w ogóle bardzo fajna historia, ale ona jest taka do bólu prawdziwa. Mianowicie Merian Cooper, o którym zaraz jeszcze na pewno powiemy, jeden ze współzałożycieli tej eskadry, przypłynął statkiem do Europy, żeby walczyć w czasie I wojny światowej.
Przypomnijmy, w 1917 roku Ameryka przyłączyła się do pierwszej wojny.
Tak.
Później przysłało wojsko, dowodził m.in. słynny generał Pershing. No i pojawili się siłą rzeczy lotnicy.
No pojawiają się ci lotnicy. Tak, lotnictwo w czasie I wojny światowej, ono po raz pierwszy było na taką wielką skalę używane w działaniach bojowych. No i cóż, jest ten Cooper, pilot, który dość szybko zostaje zestrzelony. No co tutaj dużo mówić. I to jeszcze ten samolot się rozbija po drugiej stronie frontu, po stronie państw osi i on trafia do obozu jenieckiego, żeby było ciekawiej, pod Wrocławiem. No i siedzi tam do końca wojny. Kończy się wojna, wraca do Paryża, no i jest nieszczęśliwy.
Długo nie polatał.
Nie dość, że nie polatał, ma 19 lat, to są inne emocje, on jest takim psem wojny, nie dane mu było się wyżyć. No i jak się dowiaduje, że wybucha wojna w Polsce, kraju, który dopiero co powstał, odrodził się po latach niebytu, to dostrzega w tym szansę na to, żeby walczyć. Ważna jest jeszcze taka fajna opowieść rodzinna Coopera, mianowicie jego pra, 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 pra Cooper, pradziadek, walczył w wojnie rewolucyjnej w Stanach Zjednoczonych razem z Puławskim, który, jak wiemy, został śmiertelnie postrzelony pod Savannah. No i taka legenda rodzinna, że to w zasadzie na rękach tego pra, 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 pra Coopera umarł Pułaski. No i w rodzinie Coopera była taka idea długu honorowego, który Amerykanie zaciągnęli właśnie u Polaków i to się połączyło.
U Polaków.
Czyli nagle ten Cooper dowiaduje się, że z jednej strony wybucha wojna, może polatać, z drugiej strony pamięta o tym długu honorowym, który został zaciągnięty, więc Udaje mu się skrzyknąć grupę Amerykanów. Jadą do Polski. Na początku jako misja humanitarna, trochę tacy, no, tacy trochę nie wiadomo co zrobić.
No nie wiadomo, co z wami zrobić.
Po czym jest delegacja do Piłsudskiego z prośbą o to, żeby ich po prostu przyjęto do wojska. No i okazuje się, że umieją latać, więc tam też Polacy zdobywają wówczas samoloty.
No, wbrew pozorom mieliśmy wtedy przy odradzaniu się państwa polskiego mnóstwo samolotów ze względu na to, że opanowaliśmy Ławicę w Poznaniu, magazyny wypełnione samolotami, w Krakowie samoloty i w innych miejscach również, tylko nie było ludzi, nie było przeszkolonych ludzi.
No, tak, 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 tak. Tak, no i to jakby taka jest geneza udziału Amerykanów w tej wojnie polsko-bolszewickiej i o tym właśnie 10 lat później Buczkowski razem z Meissnerem robią film Gwiaździsta Eskadra. I ten film bije rekordy popularności. To był film, na który poszli wszyscy. Poszły szkoły, poszło wojsko. Po prostu no, był pokazywany w Polsce i za granicą.
No nie unikalne, nie bójmy się tego słowa, zdjęcia, ze względu na te triki, które zastosowano.
Tak.
Lecący samolot. Jeszcze przypomnijmy niedawno pokazy filmów, pierwszych filmów, kiedy to ludzie uciekali przed jadącym z ekranu pociągiem. A tu się okazuje, że mamy do obejrzenia obrazy prosto z kokpitu.
Tak, no tak, tak, dokładnie. Obrazy prosto z kokpitu i no i też tematyka, tak, to, o czym powiedzieliśmy. Ten film się po prostu wszystkim bardzo podobał, do tego stopnia, że został udźwiękowiony i ponownie wszedł do kin w 1938 roku i już teraz szerzej był pokazywany za granicą, we Francji, w Stanach Zjednoczonych. To, co się właśnie wydarzyło później, jest takim kamieniem milowym mojej opowieści.
Ale jeśli pan pozwoli, to tę opowieść będziemy kontynuowali za chwilę.
Tak?
Przypomnę, naszym gościem jest Jan Borowiec, reżyser filmu Tajemnice Gwiaździstej Eskadry. Opowiada ten film o filmie.
Tak jest. Film o filmie.
Dlaczego?
Tuż przed przerwą doszedłem do bardzo ważnego momentu, <laughs> dlatego w dwóch zdaniach ja to powtórzę. Ten wspaniały obraz filmowy, tak szalenie popularny i dystrybuowany wszem i wobec przed II wojną światową, w czasie II wojny światowej zaginął. Nie ma go. Okazuje się, że kończy się wojna, nie ma tego filmu. No ja...
Dotyczy to wielu innych polskich przedwojennych filmów, ale ten jest na pierwszym miejscu na liście poszukiwań wojennych.
Tak. No to jest największy film. To tak jakby, nie wiem, tak jakby właśnie Krzyżacy zaginęli. No Faraon, Pan Tadeusz, no i też taki patriotyczny film, wszyscy go oglądali. Jeszcze był pokazywany za granicą. Ja nie mogę w to, tak jak widzę pana minę, ja tak samo wtedy siedzę i w głowie mi się to nie mieści, nie mogę w to uwierzyć. I postanowiłem, że będę szukał tego filmu. I cały mój film, Tajemnica Gwiaździstej Eskadry, jest o poszukiwaniu tamtego zaginionego przedwojennego obrazu.
Zanim powiemy, czy udało się znaleźć ten film, czy nie,
Tego nie mogę, to trzeba obejrzeć mój film, dlatego nie mogę powiedzieć.
to odsyłamy do filmu, ale dlaczego ten film zniknął? Wiadomo, że opowiadał o wojnie polsko-bolszewickiej.
To jest...
Wiadomo, kto po 1944 roku dzierżył władzę na terenie Rzeczpospolitej. Czy to z tego wynika?
To niewątpliwie jest jedna z głównych przyczyn i
Taki Katyń filmowy?
jeden z głównych badanych przez nas wątków. Jan Karski w swoich wspomnieniach opisuje dwa ważne wydarzenia, jeżeli chodzi o Gwiaździstą Eskadrę. Pierwsze jest takie bardzo rozświetlone i pozytywne, mianowicie on opisuje, jak obejrzał ten film razem ze swoimi kolegami w kinie w Warszawie przed wojną i był tym filmem zachwycony.
Czyli mamy relacje i prasowe, i wiele wspomnień, które o tym filmie opowiadają.
Tak. Oczywiście są plakaty, fotosy.
Czyli film był.
Był, na pewno, no tak, bo to rzeczywiście można by zastanowić się, czy to nie jest jakaś mitologia. Nie, nie, film był, są plakaty, fotosy, recenzje, wspomnienia, choćby tego wspomnianego Jana Karskiego. No i druga opowieść Karskiego o tym, że w trakcie okupacji sowieckiej Lwowa NKWD przyszło chodziło po kinach i między innymi w jednym kinie, w którym znajdowały się kopie tego filmu, oni zażądali ich wydania, ponieważ mieli rozkaz aresztowania tego filmu, wydany no prawdopodobnie z samego Kremla.
Niektórzy mówią, że przez samego Stalina.
Bardzo możliwe, chociaż
No musieli się ci amerykańscy lotnicy i Cooper dać we znaki Budionnemu i Stalinowi.
no i Stalinowi, który tam przecież walczył, no tak.
Tak, bo kon armia to przecież ten główny szlak od Kijowa w stronę Lwowa.
Mogła to być rzeczywiście osobista zemsta Stalina, który też, jak wiemy, był kinomanem, więc to się wszystko jakoś zgadza. Wydał rozkaz aresztowania Gwiaździstej Eskadry. Kinooperator nie chce wydać tych rolek i zostaje zastrzelony na miejscu. O tym też właśnie napisał Karski i wydaje mi się, że ten trop jest prawdziwy. Zresztą w moim filmie dotykamy tego tropu, ale wie pan, ten film był pokazywany również w innych miejscach, więc no tak.
No właśnie, bo to jest zadziwiające. Rozumiem Wschód. Sowieci przyszli, wyczyścili, zaaresztowali. Ale co się stało z tymi wszystkimi kopiami na zachodzie Europy, w Ameryce?
No właśnie, no właśnie, co się z nimi... Dokładnie, to jest oto pytanie.
No nie wierzę, że macki NKWD były tak dalekosiężne, że z całego świata zebrali te wszystkie filmy.
Powiem panu, że odpowiedź jest niestety banalna. Mianowicie filmy w tamtych czasach traktowało się, obejrzane filmy, tak jak przeczytaną gazetę.
Nikogo to już nie interesowało. Wyrzucało się taką.
Nie archiwizowano tego?
Nie, to dopiero dzisiaj to są takie pomysły, że są fundusze na to, digitalizacja, jakieś archiwa filmowe, filmy są uznane za dobra kultury, ktoś o tym rzeczywiście myśli. Wówczas tak nie było, więc...
No, pamiętam początki swojej działalności w radiu. Mieliśmy tak mało taśmy, że na wyemitowanych audycjach nagrywało się kolejne.
No właśnie, to też można było z tych taśm odzyskiwać srebro, to jakby świat był trochę tak w kontrze tego, żeby zachować to dziedzictwo, co...
Zadziwiająco taki majątek włożyć, a później tak traktować, czyli wyrzucać pieniądze w błoto.
No, to prawda. To prawda, chociaż wie pan, z filozoficznego punktu widzenia to w ogóle po nas nic kiedyś nie zostanie. <laughs> Tylko szkoda, że ten okres jest tak krótki, jeżeli chodzi o film.
I szkoda gwiaździstej eskadry.
No pewnie, że szkoda. No, dlatego pojechałem do Stanów Zjednoczonych w poszukiwaniu tego filmu i tam nie znalazłem rolki, co nie oznacza, że jej tam nie ma. Ale znalazłem inne ciekawe rzeczy, co też jest ciekawe.
No i tutaj jest czas na wspomnienie tych wielkich nazwisk. Merian Cooper przede wszystkim.
Tak, no Merian Cooper, właśnie. Merian Cooper, czyli ten założyciel, jeden ze założycieli, tam było dwóch, Gwiaździstej Eskadry. Poza tym, że miał ten dług honorowy, o którym wspomnieliśmy, że był lotnikiem i to bardzo dobrym, to był też filmowcem. On po powrocie z wojny polsko-bolszewickiej opisuje, że wraca, przypłynął statkiem do Nowego Jorku, miał na sobie polski wojskowy płaszcz i $2 w kieszeni. Pierwsze co zrobił, to postanowił, że zacznie nowy rozdział w swoim życiu, oddał płaszcz jednemu bezdomnemu, którego spotkał, $2 drugiemu i tak jak stał, tak poszedł. Dość szybko dostał pracę dziennikarza w New York Timesie, ale go to nudziło, więc pomyślał, że poszuka nowych przygód i zaczął pracować dla wytwórni Paramount i robić filmy dokumentalne, takie przygodowe, gdzieś jeździł do Iranu, do Azji i w takiej każdej podróży obieży świat, tak.
Taki obieży świat.
Wracał z takiej podróży z filmem i to się rzeczywiście dobrze rozwijało. On założył wytwórnię filmową i zrobił, uwaga, tutaj dochodzimy do bardzo ważnego momentu, zrobił ikoniczny film dla kinematografii, czyli King Konga. Nie dość, że go właśnie wyreżyserował, wyprodukował, to jeszcze w nim zagrał.
I to w decydującym momencie.
Tak, w momencie, w którym małpa wchodzi na Empire State Building, tam nadlatują samoloty, które biją w tą małpę z karabinów i w jednym z tych samolotów właśnie siedzi Cooper, widać go przez parę sekund w filmie i ten fragment akurat jest też w moim filmie, można się z tym zapoznać.
Czyli jeden człowiek to Cooper.
Przedziwny człowiek ze względu na to, że przy okazji warto powiedzieć naszym słuchaczom, że był ojcem Joe Alexa, czyli Macieja Słomczyńskiego.
Tak, tak, właśnie. Joe Alexa, no tak. Dokładnie, to jest opowieść w opowieści. Cooper jeszcze będąc w Polsce, ale już jako odznaczony Virtuti Militari, bohater wojenny, no można sobie wyobrazić, celebryta kompletny, Amerykanin, który wygrał lotnik, pojmany przez Sowietów, uciekł z niewoli, dostał Virtuti Militari, no po prostu świetny facet. Poznaje na jednym z bankietów w ambasadzie Brytyjkę, która również mieszka w Warszawie. No i owocem ich miłości jest syn Maciej Słomczyński, właśnie pisarz i tłumacz. On przetłumaczył całego Szekspira na język polski, Ulyssesa Joyce'a, no i pisał też scenariusze i książki.
Powiedziałem, że to jest mnóstwo wątków.
Tak, tak.
Skupmy się teraz na Leonardzie Buczkowskim, bo opowiadamy o filmie, który opowiada o życiu lotników i został zrobiony przez lotników.
No tak.
To jest też zadziwiające.
No to, tak. No Meissner przecież pilotował, napisał taką fajną książkę, bardzo zachęcam, jak ktoś jest tym zainteresowany, Wiatr w podeszwach, w którym też opisuje, to jest taki trochę making of, on opisuje jak kręcono ten film, to jest w ogóle beczka śmiechu.
Pilotował.
Oni się też uczyli, przecież to nie było tak, że byli eksperci od robienia filmów lotniczych. Nie, to jest wolna Amerykanka, oni po prostu się wszystkiego musieli dowiedzieć.
Pionierzy absolutni.
Pionierzy kompletnie. No i mamy też Buczkowskiego, a Buczkowski to jest w ogóle, dlaczego Buczkowski? Dlatego, że zanim zrobił Gwiaździstą Eskadrę, to zrobił taki film Szaleńcy o Legionach. I ten film wygrał nagrodę w Paryżu, no po prostu odniósł sukces i dlatego wytwórnia Clio Film, wytwórnia filmów patriotycznych, postanowiła zatrudnić właśnie Leonarda Buczkowskiego do tego filmu.
Też był związany z lotnictwem, bo w Krakowie uczył się mechaniki, a później jednak, jak to wtedy zawsze była okazja, to polatał.
No właśnie, widzi pan, to były fajne czasy. Dzisiaj wydaje mi się, że to jest takie trudne, to dzisiaj trzeba, nie wiem, co zrobić, żeby tą licencję, znaczy po prostu trzeba pewnie poświęcić temu dużo czasu i pieniędzy, ale
Nie, to się nie da. Poza tym samoloty były znacznie prostsze niż współczesne.
Tak.
To mamy już z głowy Leonarda Buczkowskiego, Janusza Meissnera. Przypomnijmy, że Buczkowski jeszcze działał jako reżyser po wojnie. Skarb, Zakazane piosenki,
No pierwszy powojenny film, jaki w Polsce powstał, czyli Zakazane piosenki, to właśnie on. Pierwszy kolorowy film, nie wiem, czy to był Skarb, nie, Przygoda na Mariensztacie, tak.
Przygoda na Mariensztacie.
No to pan, który chyba był aktywny do lat 60., 70.
Dobry reżyser, po prostu.
Dobry reżyser, tak.
Meissner pisywał o lotnictwie i między innymi był autorem scenariusza do Gwiaździstej Eskadry. Wiedział, o czym pisać.
Tak jest.
Mniej więcej. Wracając do losów samej eskadry, Walczyła w wojnie polsko-sowieckiej. Dużo tam chłopcy nalatali się.
Mhm.
Przede wszystkim działania rozpoznawcze, ale także i strzelali.
No, to warto powiedzieć o tym, że oni się wtedy uczyli tego, jak wykorzystywać samoloty na polu bitwy i też to była chyba ostatnia wojna, w której na tak wielką skalę używano kawalerii. Była ta konarmia. No bo okazało się, że konarmia versus samolot no, nie ma wielkich szans na to, żeby utrzymać szyk. Ten samolot nawet nie musiał strzelać. Wystarczy, że on pikował nad tymi końmi, leciał dość nisko i to po prostu wywoływało panikę. To było jedno z działań, które robili ci piloci. No oczywiście rozpoznanie, tak jak pan wspomniał, i ostrzeliwanie i zrzucanie bomb.
Ostrzeliwanie.
Ale to też ciekawe, że oni mieli taką skrzynkę z bombami na kolanach po prostu.
<laughs> I ręcznie.
On wyciągał ręcznie za kokpit i upuszczał bombę. I to wszystko się po prostu odbywało dalej, tak jak jest z bombami. No niemniej jednak te samoloty z drewna, to wszystko takie jest jakieś pierwotne. I w ogóle Cooper jest takim...
Płótno, drewno, trochę rurek metalowych.
Płótno, drewno, tak. Równolegle też kamery w tamtym czasie, też dość prymitywne. Najpierw takie na korbkę kręcone. No i ten Cooper rodzi się w takich czasach, w 1893 roku, w którym no, odkryto te samoloty.
Przypomnijmy, że pierwszy lot braci Wright 1903.
No tak, no tak, ale wie pan, to z punktu widzenia takiego marzyciela, gościa, który naprawdę w jego życiu by się mogłoby się zmieścić wiele życiorysów, on się rodzi w epoce, w której pojawia się i lotnictwo, i kinematografia.
Dopiero.
I on jakoś...
I radio, i telewizja.
I tak, ale te dwa światy łączy w sobie. Do tego zmierzam, że on po prostu uważał, że to jest mój czas.
Tajemnica Gwiaździstej Eskadry. Nie ma na wschodzie, znaczy domniemamy, że nie ma na wschodzie. Nie znaleziono na zachodzie, ale pojawiły się wątki, że być może jest na wschodzie, bo jak mówi genialna zasada rosyjska, w sowieckich archiwach nic nie ginie.
<laughs> No tak, i ja jestem przekonany co do pewnych rzeczy.
I ja podejrzewam, że to jest puenta pana filmu i puenta tajemnicy Gwiaździstej Eskadry.
Nie chcę tutaj zdradzać i wylewać dziecka z kąpielą, ale rzeczywiście Sowieci nie niszczyli. Oni mają niebywałą ilość artefaktów, dóbr kultury zrabowanych wszystkim narodom, gdzie,
Między innymi z województwa podlaskiego.
no to na 100%. No po prostu co mogli, to zabierali.
Wszystkie zabytki archeologiczne z XIX wieku, między innymi całe wyposażenie cerkwi z Supraśla i tak dalej, i tak dalej. Można tu opowiadać i opowiadać. I sądzimy, że w sowieckim archiwum musi być kopia tego filmu.
No udało mi się z przedstawicielami tego archiwum skontaktować. Co z tego wyszło, to zachęcam do obejrzenia filmu, ale muszę powiedzieć, że to jest ze względu na aktualną sytuację polityczną, i międzynarodową jest to bardzo utrudnione.
Też mamy kilka tutaj na Podlasiu niewyjaśnionych spraw, między innymi obławę augustowską. Właśnie te kłopoty z dostępem do archiwów ograniczają nasze możliwości.
Tak, no bo tam są takie okna historycznie. Tam był Jelcyn, to przez chwilę się otworzyły archiwa katyńskie, potem to zamknęli. Teraz my mieliśmy jechać, robić tam zdjęcia. Nie pojechaliśmy. To ograniczenie spowodowało, że musieliśmy innym tropem, inną metodą to realizować. To zostało ujęte w filmie. No niemniej jednak byłem bliski pojechania, ale MSZ nam po prostu odradzał, że jeżeli nas tam ktoś uświadomi sobie, że my szukamy tego konkretnego filmu, jeździmy po jakichś archiwach, to mogą nas wykorzystać do jakiegoś po prostu propagandowego celu, oczywiście niezwiązanego z naszym sukcesem, wręcz przeciwnie. I dlatego zrezygnowaliśmy, ale to ograniczenie okazało się otwierające właśnie na inne metody poszukiwań zaginionego filmu.
Czy udało się znaleźć?
No tego nie chcę tutaj zdradzać, bo
Odsyłamy do filmu Tajemnica Gwiaździstej Eskadry. Naszym gościem był reżyser owego filmu Jan Borowiec. Bardzo ciekawa historia, nie do końca jeszcze wyjaśniona. Podejrzewam, że może mieć dalszy ciąg, ale musiałoby się wiele, wiele zdarzyć, jeśli chodzi o współczesną historię. Dziękuję za spotkanie.
dziękuję serdecznie.
Lech Pilarski, do usłyszenia.